Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak na szybko, bo jestem w duszpasterskim biegu. Mniej więcej od godziny wiemy, kto będzie nowym metropolitą poznańskim. A chodzi o księdza arcybiskupa nominata Zbigniewa Zielińskiego, który jest biskupem diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Więc księże arcybiskupie, gorąco witamy w naszej poznańskiej archidiecezji. Tak na szybko też prześledziłem życiorys arcybiskupa nominata. I to, co dla mnie jako proboszcza jest ważne, to to, że ksiądz arcybiskup był aż trzykrotnie proboszczem. W Sopocie w jednej z parafii, w Gdańsku w katedrze oraz w konkatedrze gdańskiej. A to powoduje, że ufam, ksiądz arcybiskup metropolita Zbigniew będzie miał dobre relacje z proboszczami i nie tylko proboszczami. Mam nadzieję, że i z wikariuszami, i nie tylko z wikariuszami proboszczami, ale również z wiernymi świeckimi. Niech Pan Bóg Was błogosławi, ale też naszej archidiecezji. Pobłogosławię, bo lecę dalej, więc wybaczcie mi też za jakość tego filmiku. Niech Pan Bóg Was błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Z Bogiem.